Czy wyjście stąd będzie utrudnione? Czy też nie? Tak trochę gładko poszło. Nie ten, ty, ten. I teraz sorry, gdzie? A, drabinką. A ci już sobie poszli, tak?
Wow, udało ci się.
Znalazłeś skarb?
Tak. Dzięki za wytrychy. A co wy tu jeszcze robicie?
To on?
Ten sam. Był tak miły i zdobył dla nas towary. Oszczędził nam kłopotu.
Bardzo dobre. To jak ty się o tym dowiedział?
Na mieście gadali. Co ci do tego?
Gadał to facet mit złamana noga?
Skąd to wiesz?
To ja ją złamał.
Dlaczego to zrobiłeś?
Hubert miał zamiar zgarnąć wszystko dla siebie. Chciał powiedzieć cwaniakowi, że nic nie znalazł. Poprosił nas o pomoc.
Ale dla nas chujowy hubi był niepotrzebny. A teraz nie potrzebujemy ciebie. No, oddawaj je.
Trzech na jednego? Honorowo.
O. Draka będzie.
A teraz?
Teraz widzę pięć trupów.
Zabijcie go.
A kuku, widzę cię.
Sorry. Bandyci jedni. Opa. Dobra, jak walka to walka. O kurde.
Mam tu coś dla ciebie, sukinsynu.
Kurde.
Teraz cię mam!
To twardziej.
Cały jesteś nasz.
Dobra, chociaż jednego zatłuc.
Mam tu coś dla ciebie, dupku! Spróbuj teraz!
Kurde, zapomniałem, mam... A nie, tego to raczej... Nie to. Chciałem się uleczyć. Dobra, tam ci duzi to raczej tu nie wejdą, co?
Już po tobie, fiucie!
Jak to się skakało z nich? Kurde, zapomniałem. Aha, dobra, i R T. Nie. Dawaj, dawaj. A ten co? Zmarł? Czy to zupełnie kto inny? Nie dorzuciłem. Dobra. Wiem. O kurde, broń niedługo ulegnie zniszczeniu. To strasznie szybko się niszczy. Oni są tu. Twardziele jedni.
Tych ataków nie zablokuję. Dobra, broń uległa zniszczeniu. U, jeszcze głowa obcięta. Do diabła. Bandyci Hubi. Ciekawe, co Hubi powie na ten temat. No skoro złamali mu nogę. Czy ci bandyci są od cwaniaka? Chcieli go wyrolować po chamsku. Dobra, latareczka niepotrzebna. Wracamy. E, jeszcze tylko wytwarzanie i chciałbym zobaczyć, ile mogę apteczek. Trzy. Niech będzie. Kurde, wspomagacz regeneracji. Może to będę robił zamiast tego. Zobaczymy. Yy, jak stąd możemy wyjść? Tędy. Co mamy zrobić teraz? Rozmawiaj z Hubertem. Okay. O bandziorach. O kurde.
Uśmiercili biegacza. Umiejętności, punkty walki. To co bierzemy? Grupę, czy trafi wszystkich otaczających cię wrogów? Nieświadomego zagrożenia wroga. Strzały czy noże. Odrzucić ich na bok. Szybka eliminacja, ale to chyba później to będzie można robić. Spróbujmy to. A później najwyżej to weźmiemy. Muszę pamiętać o tym kopnięciu z odbitki. Teraz zapomniałem, jak się go używa.
Jak noga?
Ach, kiepsko, ale się zrośnie. Kiedyś.
O, fantastycznie.
Coś się stało?
Miałem okazję spotkać tamtych bandytów. Wspomnieli, że planowałeś oszukać cwaniaka.
Okej, no to się wydało, ale zrozum. To miała być jednorazowa akcja. Cwaniak by się nie dowiedział.
Dlaczego chciałeś okraść gościa, który daje ci pracę?
Widzisz, ledwo wiążę koniec z końcem. Pomyślałem, że ten jeden raz udam, że trop był fałszywy i zgarnę łup dla siebie. Chciałem w końcu coś z tego mieć.
A ci bandyci?
Wymyśliłem historię o zasadce. Nie wiedziałem, że zwrócą się przeciwko mnie. No i wyszedłem na idiotę.
Raczej tak. Kto ufa takim bandziorom? Tak właśnie kończy się chciwość.
Nie byłem chciwy, tylko, tylko zdesperowany. Ta, teraz mam złamaną nogę i nie wiem, kiedy wrócę do roboty. A, a, a właśnie, co z nimi?
Chcieli mnie zabić. Nie wyszło.
Uh, a, a rację? U, udało się?
Mam wszystko.
Błagam cię, nie mów cwaniakowi. Jak to zrobisz, będzie po mnie. Proszę, wszystko mu zanieś. Powiedz, że wrócę do pracy, jak tylko noga się zrośnie.
Po co zadawałeś się z takimi zbirami?
Wydawali się całkiem w porządku. Chcieli mi pomóc za małą część łupu. A potem przyszli z tym psycholem, Klausem. Kurwa, idiota ze mnie. Sam się o to prosiłem. Nie mów cwaniakowi, proszę.
Przemyślę to.
Stary, bez roboty zdechnę z głodu. Przez myśl by mi nie przeszło, żeby to powtarzać.
Nie rozśmieszaj mnie. Myślisz, że po czymś takim bym ci zaufał?
Dostałem nauczkę. Uwierz mi, nigdy więcej nie zrobię takiej akcji.
Zobaczymy.
Hmm. No to Hubi się doigrał złamania goleni. Dobra, i teraz idziemy towar cwaniakowi zanieść.
Mam nadzieję, że nikt mnie nie śledził.
Kto to powiedział? Tamten? Ktoś tu? A nie zwróciłem uwagi, że będzie eliminacja z przeszukaniem od razu. W drzewku. A, to ci sobie gadają. Dobra.
Ładnie chłopak się zachował, że nie oddał wody w ręce espeków.
Bo nam się należała.
Ale różnie się to mogło skończyć. A tak zapowiada się piękny rok na uprawę rzodkwi.
Nareszcie można sadzić coś więcej niż kaktusy.
Aż tak źle nie było.
Było, było. Pomidory mi więdły, zanim się w ogóle zdążyły zawiązać.
A może by tak pieczarki?
Do pieczarek to trzeba obornika.
Kozi by wystarczył?
Brakuje ci rozrywek, że wymyślasz takie błyskotliwe porady?
Próbuję tylko pomóc.
Czyli woda im się przydała. No nie z pragnienia i z głodu, jak widać, chyba nie umrą. No to co?
Jest i cwaniak.
Aiden, co tam dla mnie masz?
Znalazłem te filtry.
No, okej. Może dupy nie urywają, ale opchnę je z zyskiem.
A to butelka koniaku i pudełko cygar.
I o to właśnie chodzi. <laughs> Widzisz? Wiedziałem, że w tej bazie wojskowej będzie coś cennego. Widzisz, Urban? Mam nosa do dobrego towaru. <laughs> Nie ma chuja we wsi. A propos chujów, co z Hubertem? Pogrywał sobie ze mną?
Nie, wcale.
Hubert złamał nogę, ale zdobyłem towary za niego. Przydałby mu się lekarz, albo przynajmniej ktoś, kto by do niego zaglądał.
Mhm, zdecydowanie przyda mu się lekarz.
O czym ty mówisz?
Gdyby kuska nie skakała...
To by w pierdol nie dostała.
Wiatr.
Heh, guten tag.
Co? Ten psychol robi dla ciebie?
Cóż, zawsze warto jest mieć plan B.
Chciałeś mnie zabić?
Ech, kto mówi o zabijaniu? Kazałem Klausowi zdobyć łup. On czasami bywa nadgorliwy.
Ty dupku!
O, nie dąsaj się. Klaus też nie ma pretensji, że załatwiłeś jego kumpli.
Selekcja naturalna. Okazałeś się od nich lepszy. Przydałeś się do czegoś. Nie wiedziałem, jak dotrzeć do Huberta, póki się nie zjawiłeś. Poczekałem, aż się zmyjesz.
Zabił go.
I sam go odwiedziłem.
Co mu zrobiłeś?
Strasznie bolała go ta złamana noga. Więc złamałem drugą, dla równowagi.
Tak się kończą próby wyruchania cwaniaka.
Do reszty cię pojebało?
Nie ma się co przez to łamać.
Dura lex, sed lex. Żyjemy w bezwzględnych czasach i takie też musi być prawo.
On już dostał nauczkę. Powiedział, że to się nie powtórzy.
Co? A skąd ta pewność? Wiesz, ile osób chujowy Hubi puścił kantem? Osób, które też próbują przeżyć? Mają rodziny do wykarmienia. Od dawna prosił się o kłopoty. Dostał to, na co zasłużył. I już nikogo więcej nie oszuka. Pamiętaj, zasady to zasady. Gdy wali się świat, potrzebujemy ich jeszcze bardziej. Bez nich bylibyśmy tylko chmarą szczurów.
To nazywasz przestrzeganiem zasad? Twoich zasad? Nie ujdzie ci to na sucho. Karl się o wszystkim dowie.
Karl? Nie odważy się mnie tknąć. Zbyt dużo o nim wiem. Wiem zbyt dużo o wszystkich. Nawet Lukas się ze mną liczył.
Kto według ciebie go zabił? Barney? Sophie?
<laughs> Barney i Sophie to tylko para dzieciaków bawiących się w zbyt dużej piaskownicy. Choć to prawda, że są zdrowo jebnięci. Nie wiadomo, co im może strzelić do łbów. Wiem jedno. Ciekawość to pierwszy stopień do piekła.
Dzięki za troskę, ale obejdę się bez niej.
Od początku widziałem w tobie potencjał. Ale musiałem sprawdzić, z kim naprawdę mam do czynienia.
Następnym razem znajdź sobie innego frajera.
Charakterny, to lubię. Jeszcze się spotkamy.
No to Hubi teraz będzie miał problem jeszcze większy. <laughs> Dwie złamane nogi, to już sobie nie pobiega i to długo. E, parkour. Punkcik. Co zatem tutaj? Większa wysokość, z której możemy spaść. E, poruszaj się szybciej po krawędzi w górę i na boki. Ślizg podczas biegu. Biegnij w grupę wrogów, nie tracąc impetu, jednocześnie zmniejszając otrzymywane obrażenia. Prędkość i mobilność podczas skradania się i zyskaj umiejętność wykonywania skoku kucnięcia. Pionowe ściany. Skacz odbijając się od wrogów podczas pędu i zrywu. Które to może być przydatne. Pędź aż do wyczerpania wytrzymałości. Hmm. To też by było dobre, ale może później. Weźmiemy sobie to. Na razie ekwipunek. O, właśnie. Eee, z kim ja chciałem pogadać? Rzemieślnikiem.
Nie musisz szukać dalej, młodzieńcze. Po prostu powiedz, czego chcesz.
Świetlik U V. Brok miotana. Poziom ulepszenia. A, możemy sobie ulepszyć rzeczy. Eee, więc wichajstry. Najpierw może ulep-, ulepszmy sobie to.
Nadzwyczaj... Świetna jakość.
Wspomagacz regeneracji, wspomagacz odporności.
Sophie to uwielbia.
Regeneruje niewielką ilość zdrowia z upływem czasu.
A nie pożałujesz tego, chłopcze.
Dobra, trofeum zarażonego niepospolite. Będziemy musieli, a wytrychy? Trwałość wytrychu średnia. Promień rozprzestrzenia się ognia trzy metry. Początkowe obrażenia od wybuchu dwadzieścia. Chyba jednak to wezmę.
To wyjątkowa rzecz, chłopcze.
Tak. Dobra, może jeszcze to zdążymy następnym razem. Amunicja. Wytworzona liczba dziesięć. Kup. Ogniste strzały. Część środkowa.
Fantastycznie!
Dociąża broń, zwiększając zadawane nią obrażenia. Plus cztery obrażenia.
O, śmiały wybór, synu.
Ogniste strzały. Dobra, weźmiemy może tam niedługo łuk jakiś będziemy mieli.
Kluczowy zakup. Aha, w końcu ktoś podobny do mnie.
Części do wytwarzania. Na razie nie.
Zawsze chętnie cię we... wes...
O, spróbujmy temu jeszcze sprzedać. Wszystkie przedmioty wartościowe. cztery tysiące prawie. Hefajstos. Rzadka buława jednoręczna. U. Rębacz. pięćdziesiąt pięć obrażenia. siedemset czterdzieści siedem. No, chyba go wezmę. Topór jednoręczny. Dobra, a sprzedajmy zatem te śmieciory. A to za ile? Za dziewięć. Kurde, to miała legendarna maczeta sześćdziesiąt trzy.
E, to zostawię. No nie wiem, czy to wywalić? Bo mnie chyba nie...
Rzeźnika są pod wpływem jakiegoś
Czy handlarz. Sprzedaj odkup.
Powtórka za lamut.
Rękawice wojownika. Pancerz. Artefaktyczne spodnie dresowe. Do dwa tysiące siedemset. To by było dobre. Bo wezmę. I tak, gdzie to jest? Tutaj. Lekkie dresy trzy.
Zamiast biomarkerów produkujemy tylko kolejne dzieciaki.
Sprzedaj ubiór. Się pozbędziemy tych. sto trzydzieści jeden, ok. I trzy wiki. Dobra, już mamy. Czyli to jest załatwione, ale jeszcze miałem sprawdzić, czy da radę naprawiać.
Podoba ci się to, co widzisz?
Nie, chyba jednak broni nie da rady naprawiać, także cóż. Albo, wiecie co? Nie wiem, jak będzie. A ten co on ma? Młotowy ma. Weźmy dwa. Co to jest to? Zmniejsza otrzymywanie toksyn. Ognia. Yy, tym unikat, unikatowy medykament tymczasowo wpływa na wytrzymałość organizmu, zmniejsza odnoszone obrażenia. Ma jakieś czapki i komin. O. Obrońcy. Dobra, ale tego jednak nie kupię.
Pójdę do skrzynki i tą broń umieszczę w niej. Może następnym razem będzie, znaczy w następnych e, częściach gry będzie można naprawić broń, ale wątpię. Skoro teraz tego nie mam, to chyba jednak nie, ale zobaczymy. No dobra, to co, to ja na tą chwilę będę kończył. Dziękuję, że tutaj byliście i chcę was zaprosić do komentowania, ponieważ niedługo ruszy konkurs, w którym będzie można wygrać grę. Jaką to po zakupie się z wami podzielę tą informacją, to będziecie wiedzieć, czy warto, czy nie warto do niego przystępować. Wystarczy zasubskrybować kanał i no, komentować filmy. Dziękuję w takim razie za uwagę i do zobaczenia. Cześć.